Ach, dziewczyny! Jak ja się cieszę, że mogłam Was zaprosić na mój maleńki tarasik, ale jaki lovely, z pięknymi roślinami, taki wypieszczony przeze mnie, zwłaszcza dla moich gości. Marta Waluk jest dzisiaj moim gościem, ale także Waszym gościem.
Witam Was bardzo serdecznie.
Zaprosiłam Martę jakby na inaugurację tego cyklu, który już znacie z ubiegłego roku, który dział się na moim tarasie. Kobieta petarda wyrusza na wakacje. Okazuje się, że cały czas myślimy o tym, że zwłaszcza w ostatnim czasie, po pandemii, że nadal musimy pracować, musimy zarabiać. Jak ci idzie?
Mi dobrze, całkiem dobrze. Ja przerzuciłam się na tryb online. Musiałam się przestawić i przyzwyczaić do nowych działań, ale całkiem sprawnie mi to poszło.
No ja walczę. Ja, dziewczyny, walczę. Ja lubię Martę właśnie za to, że ona ma dużo takiej optymistycznej aury. Ja natomiast przyznaję Wam szczerze, bo jestem z Wami bardzo szczera, zawsze, zawsze wiecie. Nie jest mi łatwo, jest mi bardzo trudno i wiem od Was, nie tylko od tych kobiet, które z całej Polski przyjeżdżają do mnie na mentoring, ale również z tymi, którymi mam kontakt i telefoniczny z Wami i odpisuję Wam na komentarze i na Wasze pytania. Nie jest nam łatwo. Część z Was straciła pracę, część z Was ma obniżone zarobki, a część z Was w ogóle nie wie, czy się przebranżowić. Ale Marta, a jak tam branża stylistyczna?
No, branża stylistów przerzuciła się przede wszystkim na strefę online, tak jak zresztą wspomniałam, u mnie też to się zadziało, natomiast branża cała mody bardzo ucierpiała na pandemii, na kryzysie, który teraz powstał, także odbiło się to bardzo. Wiele marek modowych musiało się zamknąć. Otworzyło się gdzieś tam przed pandemią, natomiast no, w związku z tym, że ta pandemia tak długo trwała, tak, no jeszcze trwają jakby te skutki teraz odczuwamy i będziemy je odczuwać właściwie tak naprawdę na przełomie kolejnych miesięcy.
Jeszcze trwa, jeszcze trwa.
Ale faktycznie no, marki modowe, wiele marek modowych bardzo ucierpiało. Branża mody bardzo ucierpiała, natomiast no, ja jeszcze nie odczuwam skutków kryzysu. Mam nadzieję, że mnie tak dotkliwie nie dotknie i moich klientów. Także no, zobaczymy. Gdzieś tam analizuję i staram się zwracać uwagę na przyszłość i rozwijać się pod kątem nowych usług. Zobaczymy. Czas pokaże tak naprawdę, bo to jest taka niewiadoma do końca, prawda?
Trzymam kciuki. Słuchajcie, żeby było jasne, dziewczyny, czekamy na Wasze komentarze, czekamy na Wasze pytania. Pamiętajcie, jesteśmy dla Was. Ale w ogóle w branży fashion w Polsce nie ma pieniędzy. To jest branża maleńka, mała, ciągle borykająca się z problemami. Powiem Wam więcej. Jak ktoś udaje w tej branży fashion, że ma pieniądze, to dlatego, że ma kompleksy. I większość z nich udaje. Wcale nie ma tam żadnych, nie wiadomo jakich kokosów. Natomiast my jako kobiety petardy, Marta jest kobietą solo, jest Petardą, ja jestem, wy jesteście kobietami petardami. Myślimy o tym, że jednak ten nasz wizerunek i personal branding, którego ja uczę na szkoleniach, jest bardzo istotny. I pamiętacie takie moje hasło?
Mhm.
Nigdy nie masz drugiej szansy na pierwsze wrażenie.
To i moje hasło.
Twoje też.
<laughs> Tak.
No właśnie, i teraz słuchajcie, bo my z Martą mówimy tak, że oczywiście, że to jest bardzo ważne i to do Was przyciąga klientów, osoby, które z Wami chcą współpracować, być Waszymi partnerami biznesowymi. Oczywiście później jest drugi etap, który dla nas też jest bardzo ważny, a mianowicie o tym, czy ten klient z Wami zostanie, czy kupi Wasz produkt, czy będzie z Wami, decyduje już Wasz charakter, Wasza osobowość, Wasze kompetencje, Wasza umiejętność, Wasza edukacja.
Mhm. I produkt.
No i produkt. Ale wiesz co, że w badaniach wychodzi, że klient jest w stanie kupić na przykład droższy produkt, mimo że tamten jest dla niego tańszy, dlatego że bardziej lubi tego, kto go sprzedaje.
Mhm. A to też o tym słyszałam, tak.
No to słuchajcie, to jest taka relacyjność. Ja uczę zresztą tego na szkoleniach, pokazuję Wam badania. No dobrze, no ale właśnie dlatego, że dzieje się jak dzieje, Wy nadal chcecie wyglądać jak milion dolarów, mimo wszystkich problemów. Ja też, słuchajcie, ja mam zasadę mojego dziadka, który zawsze mówi, pamiętaj Pauluś, chociaż dupa poszarpana, ale zawsze proszę pana. Czyli nawet jak dzieje się u Ciebie źle, to Ty zawsze masz wyglądać jak milion dolarów.
Mhm. Tak.
No ja jeszcze ostatnio puściłam na Instagramie, wiesz Marta, cytat, zresztą Ci się podobał, że tryskam radością i energią, zwłaszcza przy osobach, które mnie nie cierpią i są wobec mnie fałszywe i dwulicowe, bo to je zabija od środka.
Mhm.
Ja mam wtedy taką małą satysfakcję.
Tak.
<laughs> No i dlatego z Martą, słuchajcie, ponieważ nam się bardzo fajnie pracuje i Marta zaprosiła, dziękuję Ci za to, w ogóle byłam gościem na Twoim live'ie. Postanowiłyśmy z Martą przygotować dla Was webinar. Webinar odbędzie się 1 lipca, czyli w następną środę o godzinie 17. Co prawda miałyśmy te zakusy i przyznaję Wam się szczerze, żeby już się spotkać i zaprosić Was do Warszawy. I miałyśmy bardzo zaawansowane rozmowy, ale niestety okazuje się, że ta cholerna pandemia, która cały czas się trzyma, ma tyle obostrzeń w tarczy antykryzysowej, że żadne miejsce nie było w stanie spełnić naszych oczekiwań, że wy się nauczycie, że się znetworkingujecie i będziecie wymieniać się doświadczeniami.
Mhm.
3, że się napijemy pysznych bąbelków, że coś zjemy pysznego, nie z papierowej po prostu tekturki i z papierowego kubeczka, tylko że będzie fajnie i w maseczkach, bo my kobiety petardy, pamiętajcie, mamy też wymagania od życia i nie zadawala nas byle kto, byle gdzie, byle jak i byle po co, tylko stwierdziłyśmy z Martą, że takie szkolenie dla Was zrobimy już wrzesień, październik, jak to wszystko się odmrozi, ale ponieważ piszecie, potrzebujemy wsparcia, co założyć na wakacje, nie macie kasy, na co wydać, jak wykorzystać swoją szafę, jak stworzyć wizerunek biznesowy i co jeszcze tam, Marta, będzie się można na tym webinarze od Ciebie dowiedzieć?
Tak. I w maseczkach. Ode mnie się również dowiecie o magii koloru, bo tak naprawdę też kolor w biznesie jest bardzo ważny i o tym również opowiem Wam na temat właśnie koloru, na temat psychologii koloru. Porozmawiamy również jakby o wizerunku w kontekście savoir-vivre, czyli o takich zasad dobrego stylu i dobrego ubioru w kontekście naszych zachowań, bo uważam, że to też jest bardzo spójne. Choćby właśnie mowa ciała również jakby jest jednym z elementów naszego wizerunku, więc o tym też porozmawiamy podczas webinaru.
No powiem Wam szczerze, ja bardzo Marcie kibicuję, bo Marta przyjechała tutaj z Koszalina i w ogóle zawładnęła Warszawą. A my potrzebujemy ludzi z innych miast. My wcale nie chcemy już tych zasiedziałych, okropnych, brzydkich po prostu i mądrali, którzy na wszystkim się znają, tylko potrzebujemy świeżej krwi. Marta jest taką świeżą krwią. I muszę tutaj od razu też wspomnieć, że Marta jest też stylistką e-garderoby. Ja bardzo lubię to miejsce. Mam stały abonament chyba do śmierci po prostu.
<laughs>
Uwielbiacie sukienki, które Wam pokazuję w różnych stylizacjach. Decydujecie, która stylizacja Wam się bardziej podoba i pokazuję Wam, jak jedna rzecz, jedna sukienka za garderobę może być w 100 odsłonach. Marta, więc ja dodaję do tego webinaru, bo będziemy we dwie, 1 lipca, godzina 17, dodaję kompetencje biznesowe. Bardzo dużo przeczytałam, wysłuchałam, rozmawiałam z Wami na temat tego, jak pracować teraz w erze post-COVID. Przede wszystkim muszę Wam powiedzieć jedno. Słowa zmiana jest najważniejszym słowem, którego musicie się nauczyć. Już nic nie będzie takie samo. Nie słuchajcie ekspertów, którzy mówią powrót do normalności. Nigdy już nie będzie tak jak przedtem. Dlatego wy, kobiety petardy, musicie się dostosować do rzeczywistości, która jest. I wiesz co, Marta, powiem Ci szczerze, ale ja tu Marcie już mówiłam, nie wiem. Tak mnie korci, żeby to powiedzieć. I powiem to, ale może tego nie napiszę, bo przecież mnie te pudle, srudle i obudle zjedzą. W dupę niech se wsadzą wszystkie te panie od szkoleń i panowie od szkoleń, którzy wam sprzedawali notesy, kurwa. Weź tam zaplanuj swoje życie. Dzisiaj zaplanuj, co robisz co 15 minut. Za 3 dni, za tydzień, za miesiąc, za rok. No i co z tym planowaniem? Okazało się, że przyszedł koronawirus i wszystko, co było zaplanowane, na przykład w moim życiu do końca roku, zostało zmiecione. Jak w twoim, Marta?
Tak. No, bardzo musiałyśmy to zmienić, tak. Także i podróże, i plan na najbliższe pół roku.
U mnie totalnie. Zawodowe, zarabianie pieniędzy, klienci, produkt, który sprzedajemy.
Tak.
Ja Wam powiem więcej. To jest ciekawe, ja się Wam do tego przyznam. Ja chcę zostawić swoją pasję, szkolenia, webinary i to, co z Martą robimy i to, co Wam proponuję, czyli ten live tutaj w środę i w piątki o godzinie 20, ale szukam pracy, dlatego że jeśli branża szkoleniowa ma się odrodzić dopiero w przyszłym roku na wiosnę, to ja nie jestem w stanie po prostu dotrwać do tego momentu. Po prostu nie przeżyję.
Dlatego jak wiecie, że szukają kobiety petardy z 25-letnim doświadczeniem, to dzwońcie do mnie. Jeszcze na przykład jak macie jakiegoś przystojnego właściciela firmy na przykład, to tym bardziej. No dobrze, słuchajcie, nie będziemy zdradzać. Ja dzisiaj powiem Wam tak. Dużo będzie o zmianie, dużo będzie w mojej części o lęku, jak sobie poradzić z lękiem. Będzie o strategii biznesowej, o personal brandingu, czyli o tym, jak Wy się musicie zmienić i Wasze podejście, jak musi się zmienić Wasza komunikacja, język, to co też Marta wspomniała wcześniej, język, którym się posługujecie, sprzedając swój produkt, swoją branżę, swoją firmę, a Marta Wam powie, jak przy tym wyglądać. No to dobra, to mówimy, Marta, co my dzisiaj na sobie mamy?
<laughs> Na sam koniec, no i oczywiście kowbojki, mój ulubiony element garderoby ostatnio, moje ulubione buty.
Dawaj. Jezu, ona weszła i ja po prostu mówię, nie, jak ona super w tym wygląda. No.
Tak, ostatnio uwielbiam kowbojki i łączę je totalnie ze wszystkim, także jeśli zastanawiacie się nad kowbojkami, to jest inwestycja na lata, szczególnie właśnie w erze koronawirusa musimy inwestować w klasyki i ponadczasowe elementy garderoby, bo nie wiadomo, kiedy będziemy mogły sobie pozwolić na kolejne inwestycje i kolejne zakupy. Także kowbojki,
Przed tym Was będziemy z Martą przestrzegać, żebyście przestały kupować 10 rzeczy byle jakich, a jeśli już w ogóle macie jakiegoś pieniążka tam wyciągniętego z kieszonki czy ze skarbonki, to jedną rzecz, ale taką, która Wam się przyda na lata.
tak. Tak, klasyk, dobry jakościowy, zwracamy uwagę na jakość, o tym też będę Wam mówiła właśnie na to, żeby zwracać uwagę podczas zakupów, żeby inwestować w jakościowo dobre elementy garderoby, bo one po prostu nam się sprawdzą na lata.
Dobra, a co to masz tutaj pod spodem?
Mam jedwabną bieliźnianą sukienkę midi, którą też bardzo lubię i to też jest klasyk ponadczasowy, możemy ją nosić na totalnie...
Ale to jest jakaś marka tralalala.
Jest, mam powiedzieć, jaka to jest marka.
No to powiem.
Tak? To jest polska marka Lovely Silk, polecam Wam. Na rynku jest, w sumie
Lovely Silk, piszcie do mnie, ja też chcę taką sukienkę.
<laughs> wspieramy polskie marki, więc ja również wspieram polskie marki i tą sukienkę uwielbiam, także i Wam polecam.
I marynara.
Marynara to sieciówka, popularna sieciówka Zara. Kocham marynarki, zresztą w ogóle też będę Wam opowiadała, że marynarki to jest taki element garderoby, który dodaje nam mocy, a kobieta petarda powinna mieć moc.
To my mamy moc i wszyscy się jej boją, ale my umiemy tą mocą zarządzać.
Tak.
No dobrze, Marta, ja słuchajcie, ja tradycyjnie mam celebrity buty, bo po prostu kocham te szpilki i wiecie, że mam we wszystkich kolorach.
Dokładnie.
Garnitur z sieciówki, również Zara i te pierścionki, pierścionek, które sobie zrobiłam z datą urodzenia mojego syna, który miał wczoraj urodziny, a kolczyki i zuterkę, bo wiecie, że jak to mówi mój syn, mamo, ty nie nosisz kolczyków, ty nosisz kandelabry. <laughs> Więc coś tu jest. Dobrze, ale słuchajcie, to nie o to chodzi, żeby się chwalić, co mamy na sobie, jakie marki. Natomiast chodzi o to, żebyśmy umiały odpowiednio ubrać się do okazji, ale czuć się w tym sobą, nie?
Dobrze.
I żeby się nie przebierać. A ja wam nie przebieramy, tak.
Ubieramy się, a nie przebieramy. To przede wszystkim.
I szanujemy, pamiętajcie, że Często ja mam taki zarzut hejterów, którzy mówią tak: Jezu, ile pani spędza czasu na tym, jak pani wygląda, może by pani coś innego, z czym się zajęła, nie wiem, obiad ugotowała. I ja wtedy mówię tak, że to, jak ja wyglądam, jest szacunkiem wobec samej siebie i szacunkiem wobec osób, z którymi się spotykam.
Wobec innych.
To jest szacunek wobec was, szacunek wobec Solci, szacunek wobec Marty, wobec moich klientów. To jest <laughs> bardzo istotne. Natomiast jeżeli często pytacie, jak to jest, że piszecie do mnie, że ja się nie zapadam, mimo wszystkich problemów i przeciwności losu, które się pojawiają. Wiecie dlaczego? Dlatego, że wydaje mi się, że moje życie składa się z drobnych elementów, z których mogę się cieszyć. Po pierwsze, cieszę się, że dzisiaj jestem na pierwszym live z wami, kobieta petarda wyrusza na wakacje, że jesteście moim gościem, że Marta jest moim gościem, że jest Solcia, że jest kot zaraz, którego zobaczycie, że mogę was gościć na moim balkoniku, które będę z czasem urządzać. I procent powiedziało, że wyjeżdża, a reszta się jeszcze waha. W związku z tym kobieta petarda wyrusza na wakacje. Pamiętajcie, że to nie chodzi o wakacje na Dominikanie, w życiu tam nie byłam.
Ja też.
Na jakichś Malediwach w życiu tam nie byłam. Ja najczęściej do Radomia jeżdżę, wiesz, bo tam piszę doktorat.
Okej.
Zresztą pozdrawiam wszystkie radomianki, które są moimi badanymi. Natomiast to, że wyruszacie na działkę pod dom, albo nawet spędzicie je na balkonie, to jest wasza samodzielna decyzja. I teraz do tego się trzeba przygotować, bo nadal będzie trwać biznes, nadal trzeba zarabiać, nadal trzeba sprzedawać, trzeba żyć i zrobić sobie te wakacje tak, żeby mimo wszystko powiedzieć, ale fajnie sobie zaplanowałam te wakacje, to była moja świadoma decyzja.
Trzeba żyć.
Ja wiem, co zrobić. Wiedziałam, jak się ubrać na działkę, wiedziałam, jak się ubrać na balkon, wiedziałam, jak się ubrać na spotkanie biznesowe, wiedziałam, w czym mi jest dobrze, bo była Marta, a Smaszczowa powiedziała mi, co powinnam zmienić, co w komunikacji, jakie przyjąć strategie biznesowe, ale również jak zarządzić projektem dom, dzieci, seniorzy, mąż i tak dalej. Dobra, więcej chyba się żegnamy, co?
Tak jest. Myślę, że na dzisiaj wystarczy i zapraszamy na przyszłą środę.
Chyba że są jakieś pytania. Solciu?
Wszyscy zgodnie twierdzą, że wyglądacie obłędnie.
Boże, jak ja czekałam na tego live'a, żeby to usłyszeć. Boże, słuchajcie. Dobrze.
Dziękujemy.
Zapraszamy Was. Widzimy się w następną środę na webinarze. Zaczynamy o godzinie 17, 3 godziny. Ze mną intensywne 1,5 godziny, a wiecie, że na moich szkoleniach to jest naprawdę mocno.
A ze mną jeszcze nie wiedziecie, nie wiecie, ale się dowiecie.
Przekonacie. I teraz tak, dla każdej osoby, która wykupi webinar, ja przygotowuję teczkę z Martą z materiałami.
Tak jest.
Dostajecie wszystkie materiały, tak żebyście umiały na nich pracować. Teczka do Was przyjeżdża kurierem, żebyście mogły po prostu sobie robić notatki i wiedzieć, o czym mówimy. Także No i oczywiście dostajecie certyfikat ukończenia tego webinaru z moimi pozdrowieniami i z naszymi i Marty podpisami.
I moimi również.
Zawsze sobie to można też włożyć w CV, bo myślę, że te szkolenia są bardzo dobrze punktowane z tego, co dowiaduję się od osób, które też często aplikują o pracę. Także do zobaczenia 1 lipca o godzinie 17.
Do zobaczenia.
I muszę Wam powiedzieć, Boże, jak ja za Wami tęskniłam. Fajnie, Marta, że przyszła.
<laughs> Dziękuję za zaproszenie.
I zapraszam na moje spotkania live, środa i piątek, godzina 20 z mojego balkoniku. Słuchajcie, w ten najbliższy piątek, to też Cię, Marta, bardzo zapraszam. Moim gościem będzie moja przyjaciółka, wyjątkowa kobieta Małgosia Ciuksza, która jest autorką książki Rozwód dla kobiet. Jest radcą prawnym i osobą, która naprawdę pracuje z kobietami przy rozwodach bardzo dużo. Ja Wam trochę opowiem też o moich doświadczeniach, czyli 26 piątek, godzina 20 z Małgosią Ciukszą i ze mną. Będziemy rozmawiać o wszystkim, co powinniśmy wiedzieć jako kobiety o rozwodzie. A później przyjemność z Tobą, Marciu, w środę, 17 webinar, a w następny piątek moim gościem będzie Marta Furdyna, moja cudowna makijażystka, która Wam powie, jak się malować w upał i co nałożyć na twarz, żeby wyglądać jak milion dolarów.
W środę, godzina 17.
Boże, jakie to będą cudowne wakacje z Wami. Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.
Marta, dziękuję.
Dziękuję również.